Witaj w drugiej lekcji mojego kursu. Mam nadzieję, że po naszej pierwszej lekcji wiesz już, jak ważna jest obecność Twojej firmy na LinkedIn. Jednak sama obecność to za mało, a pusty profil z nieaktualnymi informacjami nie przyciąga potencjalnych klientów czy pracowników. Dlatego w tej lekcji pokażę Ci, jak zbudować stronę firmową krok po kroku. W tej części omówię trzy kluczowe kroki: uzupełnienie strony firmowej, zapraszanie kontaktów oraz obserwowanie innych stron z poziomu konta administratora. Pierwszym krokiem jest uzupełnienie strony firmowej. Choć może się to wydawać błahostką, zaskoczyłoby Cię, gdybyś wiedział, ile stron firmowych ma braki w podstawowych informacjach, a uzupełnienie ich ma kluczowy wpływ na wiarygodność firmy. Dane LinkedIna pokazują, że profile w pełni uzupełnione mają nawet 30% więcej wyświetleń tygodniowo niż strony z niekompletnymi danymi. To bardzo prosta rzecz, która daje realną przewagę. Wypełnienie wymaganych pól to pierwszy krok do tego, by strona była odnajdywana zarówno na LinkedIn, jak i w Google. Założenie strony firmowej na LinkedIn zajmuje kilka minut. Wchodzisz w zakładkę dla firm. Następnie wybierz Utwórz stronę firmową. Zwróć uwagę, że wybierasz opcję firma, małe, średnie i duże firmy. Każda strona powinna mieć uzupełnione 6 obowiązkowych elementów. Zaczynamy od podstaw. Najpierw wpisuję nazwę firmy. Dodaję logo. Jeśli Twoja firma nie ma jeszcze logo, możesz je stworzyć za pomocą darmowego narzędzia Canva. To prosty sposób na przygotowywanie grafiki, która wygląda profesjonalnie. Załóżmy, że takie logo posiadasz i wystarczy je dodać do profilu. Kolejny krok to baner, grafika w tle. To przestrzeń, którą można wykorzystać jako reklamę. Zamiast pustego tła lub zdjęcia budynku warto umieścić jasny komunikat, dla kogo działa firma, co oferuje, co ją wyróżnia. Pamiętaj, że ten baner może być zmieniany i jeśli będziesz uczestniczył w targach lub prowadził rekrutację, to te informacje również możesz umieścić na banerze. Krótkie hasło wystarczy. Następnie czas na opis firmy. To nie miejsce na utarte formułki w stylu jesteśmy liderem w branży z wieloletnim doświadczeniem. Lepiej napisać wprost. Pomagam producentom opakowań wdrażać nowe rozwiązania termoformowania, które skracają czas cyklu i zmniejszają odpady. Im bardziej konkretnie, tym lepiej. Warto też użyć słów kluczowych, które odpowiadają na realne potrzeby klientów. Kolejne pole to adres URL. Warto dodać link do firmowej strony internetowej.
Jeśli strona dopiero powstaje, możesz wrócić do tego pola później. Potem wybieramy branżę z listy ponad 400 opcji dostępnych na LinkedIn. Następnie rozmiar firmy i lokalizację. Wystarczy dodać jedno miasto i kraj. Jeśli Twoja firma działa w wielu miejscach, i tak warto zacząć od jednej lokalizacji. To wspiera widoczność w wyszukiwarce. Uzupełnienie tych 6 pól to fundament. Bez nich profil będzie traktowany jak niekompletny, a przez to mniej promowany. Warto już teraz sprawdzić, czy wszystkie te pola są wypełnione. Po konfiguracji profilu przechodzę do kolejnego etapu budowania bazy pierwszych obserwujących. Najprostszy sposób to zaproszenie kontaktów pierwszego stopnia. W widoku administratora w lewym dolnym rogu znajduje się moduł Zaproś do obserwowania. Klikam i pojawia się okno, w którym można zaznaczyć osoby, które mają zostać zaproszone. LinkedIn przydziela stronie 250 kredytów zaproszeń na miesiąc. Liczba ta dotyczy wszystkich administratorów łącznie. Każde zaproszenie kosztuje jeden kredyt, ale jeśli zaproszenie zostanie zaakceptowane, kredyt wraca. Niewykorzystane kredyty przepadają, nie przechodzą na kolejny miesiąc. Dlatego warto z nich korzystać na bieżąco. Zapraszaj osoby, które dobrze znają firmę i są zainteresowane tematyką branżową. To zwiększa prawdopodobieństwo przyjęcia zaproszenia. Pamiętaj jednak, że jakość kontaktów ma tu większe znaczenie niż ilość. W trakcie miesiąca LinkedIn może przesłać przypomnienie e-mailowe o niewykorzystanych kredytach. Zdarza się, że wiele firm całkowicie pomija tę funkcję, a osoby, które mają dostęp do funkcji administratora, zupełnie z tego nie korzystają. Moim protipem jest to, że warto mieć kilku administratorów. Daje to możliwość zapraszania bardziej dopasowanych kontaktów, a także większą swobodę zarządzania obserwującymi. Kiedy strona już jest widoczna i pojawiają się pierwsze osoby, które ją obserwują, czas przejść do kolejnej praktyki obserwowania innych stron. To mogą być konkurenci, liderzy branży, partnerzy, klienci, organizacje branżowe. Dzięki temu zyskasz podgląd na działania w Twojej branży. Będziesz mógł inspirować się treściami oraz zwiększyć zasięg strony firmowej poprzez komentowanie i reagowanie na posty jako marka. Aby rozpocząć obserwowanie, trzeba w widoku administratora wejść w zakładkę Obserwowanie, następnie kliknąć Zarządzaj obserwowaniem i dodać konkretne strony do listy. Wpisuję nazwę strony, klikam Gotowe. I od tej pory posty pojawiają się w kanale administratora.
To bardzo wygodne, bo możesz w jednym miejscu śledzić aktywność innych firm i na bieżąco reagować, polubić post, skomentować go jako firma, dodać coś od siebie. Takie działanie buduje widoczność i pozwala pokazać, że Twoja firma faktycznie funkcjonuje na LinkedInie, a nie tylko pasywnie istnieje. Po wykonaniu tych trzech kroków, uzupełnienia profilu, zapraszania kontaktów i obserwowania innych stron, masz już silną bazę do dalszego działania. Ważne! Pamiętaj, że po założeniu strony firmowej na LinkedInie warto poinformować pracowników, że taka strona powstała. Pracownicy mogą na swoich osobistych profilach zmienić doświadczenie zawodowe i dzięki temu staną się również obserwującymi stronę, ale także będą mogli lepiej angażować się na profilu firmowym. Gratulacje! Właśnie ukończyłeś lekcję drugą kursu o LinkedIn w biznesie. Wiesz już, jak stworzyć stronę firmową na LinkedIn i jak uzupełnić kluczowe informacje. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, dlaczego są one tak ważne dla widoczności Twojej strony. W kolejnej, trzeciej lekcji omówię strategię publikowania treści, sposoby na zwiększenie zaangażowania i sposoby na dotarcie do osób spoza kręgu własnych kontaktów. Bo wzrost liczby obserwujących jest powiązany z tym, co i jak publikujesz. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.